Dzisiaj kończymy pracę w Lisinach na grobie wojennym. Szczątki żołnierza, które odnaleźliśmy, zostaną przeniesione na cmentarz wojenny w miejscowości Bartosze koło Ełku.
Adam Białas, pracownia Pomost. Znajdujemy się w obrębie Lisiny, ale na obrzeżach wsi Kamionka, gdzie dzięki mieszkańcom, dzięki konkretnie mieszkance, która poinformowała nas o tym miejscu, dostarczyli odpowiednie, mieszkańcy dostarczyli odpowiednie informacje. Mogliśmy po zweryfikowaniu ich przystąpić do najpierw uzyskiwania wszystkich zgód formalnych, a potem do otwarcia grobu. I tutaj za mną znajduje się miejsce, no to jest po prostu las, tu po jednej stronie jest płot, tutaj jest las, miejsce zupełnie nie stworzone do tego, żeby pochować tam szczątki człowieka, ale jednak miało coś takiego miejsce w latach drugiej wojny światowej. Zimą roku czterdziestego piątego działy się rzeczy straszne. Z jednej strony kończyła się okrutna wojna światowa, a z drugiej strony na, w dniach zakoń-, jej zakończenia działy się rzeczy bardzo nieprzyjemne, niedobre, masowe mordy. Ginęli zarówno cywile, jak i żołnierze, i to również tej armii, która tę wojnę rozpoczęła. Takie miejsce znajduje się tutaj za moimi plecami. Udało się odnaleźć szczątki jednego żołnierza. Ten żołnierz, wiemy, że należał do wojska niemieckiego. Został prawdopodobnie przez Sowietów zabity, a przez mieszkańców pochowany. Na tę chwilę jeszcze nie wiemy, czy znajduje się przy nim znak tożsamości, czyli nieśmiertelnik. To jest najważniejsze, bo dzięki temu być może jakaś rodzina dowie się o losach swojego bliskiego.
No jest to kolejna praca, którą wykonujemy w ramach właśnie poszukiwań żołnierzy i ofiar drugiej wojny światowej. Odnajdujemy żołnierzy i ofiary cywilne wszystkich narodowości, które uczestniczyły w drugiej wojnie światowej. Są to również Polacy, Rosjanie, Niemcy, Francuzi i wiele, wiele innych osób. W tym roku kończymy pracę, już kilkaset takich osób odnaleźliśmy i w kolejnych latach pracę będziemy dalej prowadzić. A korzystając z okazji, zwracamy się z uprzejmą prośbą do osób posiadających informacje o grobach wojennych, o zapomnianych mogiłach, o zgłaszanie się do nas, do pracowni Pomost. Zbadamy te tematy i będziemy próbowali przywrócić tożsamość i poinformować rodziny o losach tych poległych.